Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Mamy dzisiaj piątek, godzina trzynasta pięćdziesiąt i w sumie myślałem, że już dzisiaj nic nie uda się załadować jakiejś większej weekendówki, aż tu nagle po godzinie trzynastej wpadło zleconko. Ja mam jeszcze pięćdziesiąt niecałe kilometrów do załadunku. Ogólnie do lotu miałem niecałe sto pięć kilometrów, tam było chyba sto dwa albo sto trzy kilometry. No mniejsza w to już, przyłóżmy nawet, przyjmijmy to, że, że było sto pięć kilometrów podlotu, więc dolot nie za duży. Zabiorę tam na firmie jedną paletkę o łącznej wadze dwudziestu pięciu kilogramów i z tym towarem pojadę do Portugalii.
Zjedź z autostrady za kilometr.
Ładownych kilometrów będzie dwa tysiące sześćset, chyba siedemdziesiąt z tego co sobie patrzyłem na Google Mapie, ale o tym Wam powiem dopiero jak już załaduję i na mojej nawigacji oczywiście będzie, e, wyrysowana cała trasa.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Tak więc, e, załadunek mam do piętnastej trzydzieści, nawigacja mi pokazuje przyjazd na czternastą czterdzieści, więc spoko. Mam nadzieję, że, e, szybciutko uda mi się to załadować, no i będę mógł jechać. Plan jest taki, że dzisiaj dojadę sobie do Luksemburga, na Luksemburgu stanę, pójdę spać, wstanę o szóstej, zjem śniadanie, wyskoczę dalej. Myślę, że dolecę kawalątek za Bordeaux, bo tam mam, e, obstukany sobie, e, hotel, w którym już parę razy tam spałem w drodze do Hiszpanii i tam bym chciał sobie stanąć, e, z soboty na niedzielę, e, właśnie na, na tym hotelu, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praktyce, zobaczymy, jak tam będzie wyglądała sytuacja na granicach, bo teraz się ogólnie, e, w trans-, e, uparli na transport, po, e, nowe restrykcje, nowe obostrzenia wchodzą odnośnie tranzytu, więc, e, tak jak w poprzednim odcinku, e, mogliście zauważyć, że musiałem wykonać, e, przed wjazdem do Austrii test na koronawirusa, więc, y, naprawdę dzieje się grubo.
Zjedź z autostrady. Za dwieście metrów wjedź na rondo, potem skręć w pierwszy zjazd.
No ale zobaczymy, jak to będzie. Póki co, z tego co wiem, no to na, y, granicach francuskich i hiszpańskich jeszcze nie wymagany jest test na covid, ale wiecie, tutaj się zmienia wszystko z godziny na godzinę i może być tak, że dzisiaj wieczorem coś tam przegłosują i jednak będą potrzebne te testy, więc zobaczymy wszystko, jak to będzie, ale docelowo towar jest, y, y, ma dojechać na rozładunek do godziny dziesiątej w poniedziałek, więc to jest dwa tysiące sześćset, prawie siedemdziesiąt kilometrów, czy delikatnie ponad, więc to jest naprawdę trasa jak na weekend naprawdę spora i będzie, ale to naprawdę będzie co robić, więc odezwę się do Was, jak już tylko będę załadowany.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Ja już właśnie, moi drodzy, załadowałem tą jedną paletkę. trzydzieści pięć kilo dokładnie według dokumentów, dwa tysiące siedemset dwadzieścia jeden kilometrów, trzydzieści trzy godziny jazdy, więc mamy co robić. Ja właśnie wyjeżdżam sobie z firmy, no i teraz jadę jeszcze szybko sobie zrobić jakieś zakupki do Aldi, do sklepu.
Yy, albo do Lidla, jak będzie coś po drodze. No i jeszcze muszę wysłać listy na poczcie do siebie, do Polski, ponieważ no, z Niemiec yy, przyjdą zdecydowanie szybciej niż tam jakbym wysłał z Portugalii albo z Hiszpanii, czy też z Francji. Ja zazwyczaj staram się dokumenty do domu wysyłać yy, z Niemiec, bo idą po prostu najszybciej, więc zaraz gdzieś tam po prostu spróbuję wynaleźć sobie pocztę po drodze i wysłać dokumenty. Odezwę się do Was już, jak będę kawalątek dalej. Plan jest dzisiaj taki, aby dolecieć gdzieś tam do Luksemburga, może na Belgii staniemy, więc zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało w czasie. No ale dzisiaj takie kurde, no z siedemset kilometrów chcę zrobić, żeby mi zostało e, jutro do zrobienia jakieś tysiąc. No to będzie ciężkie do zrobienia, bo tam w całą Francję trzeba przejechać niestety landem, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak więc słyszymy się za chwileczkę. Ja właśnie po tamtej stronie w supermarkecie Edeka wysłałem dokumenty, bo tam była poczta w środku, ale nie robiłem tam od razu y, zakupów ze względu na to, że nie lubię w tamtym sklepie robić zakupów. Wolałem sobie podjechać po prostu do Lidla, więc idę sobie teraz do Lidla i odezwę się do Was, jak już będę, myślę, że dopiero na autostradzie. Dzień dobry, sorry, że się wczoraj nie odzywałem, ale po prostu yy, było ciemno, nie było nic widać tak fajnie. Ja stwierdziłem, że będę starał się Wam nagrywać troszeczkę mniej materiału w nocy, ponieważ no nie widać tak za dobrze, yy, jak tutaj się jedzie, ale tak, żeby Wam zedytować to, o której skończyłem, to udało mi się wczoraj zrobić siedemset czterdzieści kilometrów. Dojechałem sobie do Belgii, jakieś sto kilometrów przed granicą francuską. Zatrzymałem się na Q osiem stacji, fajna stacja, duża stacja, dodałem sobie ją do ulubionych, więc jak będę kiedyś tam przejeżdżał, no to wiadomo, można tam się zatrzymać, bo jest i prysznic, toaleta, sklep w pobliżu, więc fajna, fajna naprawdę pompka. Stanęłem około dwunastej trzydzieści, przed pierwszą, może chwileczkę, posiedziałem godzinkę, poszedłem spać, wstałem o siódmej. No i o siódmej trzydzieści, chwileczkę przed ósmą, wystartowałem. Ja do granicy francuskiej mam już niecałe chyba osiem kilometrów, więc dojeżdżam sobie do Francji. Jeżeli chodzi o trasę, ile mi jeszcze zostało, to jest tysiąc dziewięćset kilometrów do zrobienia, dwadzieścia cztery godziny i dwadzieścia minut. Dzisiaj mam taki plan, aby dojechać do Hiszpanii i nie spać w hotelu, tylko po prostu po stronie hiszpańskiej gdzieś tam znaleźć jakąś stację i pójść spać, ale raczej będzie ta druga opcja, czyli będzie spanie w hotelu, bo nie dam chyba rady dzisiaj przejechać tysiąca jeszcze kilometrów. Gdybym jechał autostradami, to byłoby do zrobienia, lecz tutaj w tej Francji tą landóweczką, no te tysiąc kilometrów, no to naprawdę jest co robić i raczej mi się wydaje, że dzisiaj zajadę kawalątek za Bordeaux, stanę sobie na tym sprawdzonym hotelu, w którym już parę razy spałem i, i ruszymy resztę rano, więc zobaczymy, jak to będzie. Teraz tyle, tyle aby dojechać do Paryża. Dzisiaj też mamy sobotę, więc może będzie mniejsze troszeczkę natężenie ruchu.
Jeżeli chodzi o przejazd przez Paryż. Mam taką nadzieję, bo przeważnie jak jadę przez Paryż, to trafiam, kurde, w godziny szczytu. Po godzinie trzynastej, czternastej, wtedy gdzie wszyscy kończą pracę, gdzie mają siestę tutaj we Francji i jadą sobie na miasto, aby coś zjeść, więc jest naprawdę nieziemski kocioł w tych godzinach przez Paryż. No ale do Paryża mam jeszcze jakieś trzysta kilometrów, więc tym się będę martwił właśnie w takich oto godzinach popołudniowych. No ale mam nadzieję, że dzisiaj jest ta sobota i jednak ludzie e, zdają sobie sprawę z powagi sytuacji, że mają e, niby zakaz przemieszczania się we Francji, że jest COVID, no może nie będą wychodzić i będzie po prostu tak jak na samym początku pandemii, jak się leciało przez Paryż, to dosłownie ekspresowo, ekspresowo, trzydzieści minut maksymalnie i już człowiek był za Paryżem. No ale zobaczymy, jak to będzie. Ja lecę dalej, słyszymy się już, myślę, no we Francji, bo do Francji mam pięć kilometrów niecałe, ale tam gdzieś po prostu kawałek dalej. No mam nadzieję, że dzisiaj po prostu sobie gdzieś tak o godzinie jeszcze przed Paryżem mam taki plan, aby stanąć sobie na obiad, więc ja jadę dalej, słyszymy się gdzieś kawalątek za chwileczkę. Ja już jestem w Paryżu i tak jak myślałem, czeka mnie koreczek, już tak jadę od trzydziestu pięciu minut, więc nie zapowiada się, że to przyspieszy. Więc no co zrobimy? Nic nie zrobimy, no trzeba przejechać przez ten Paryż, przemęczyć się i jakoś to będzie. No jeszcze tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt sześć kilometrów. Miałem robić obiad przed Paryżem, ale jednak zrobię dopiero jak już wyjadę z Paryża, gdzieś tam sobie stanę na jakimś dzikusie na godzinkę, półtorej i sobie coś zrobimy do jedzenia. E, powiem wam tak, e, dużo osób się pyta e, i dużo osób się zastanawia, czy w tym Paryżu jest naprawdę e, dobrze. Nie jest za dobrze. Nawet widzicie sami na ulicy, tam jest, e, stoi żebrząca pani na ulicy i w takim oto namiocie tutaj mieszkają, nie? Więc naprawdę, więc naprawdę bardzo tutaj e, ciężko to wygląda. Tutaj mają takie ludzie osady i w nich po prostu mieszkają na co dzień, no. Masakra, masakra. No ale no niestety tak, tak teraz aktualnie wygląda sytuacja w Paryżu, naprawdę. No i dzień dobry, mamy godzinę ósmą zero pięć, ja właśnie startuję, wystartowałem sobie z hotelu, jednak kurde nie byłem w stanie dolecieć do, do Hiszpanii. Znalazłem na szybko sobie hotel, w miarę fajny, niedrogi, bo trzydzieści pięć euro, więc przekimałem się i startuję dalej.
Za sto sześćdziesiąt metrów jedź na rondo, potem skręć w pierwszy zjazd, potem trzymaj się prawej strony.
Jeszcze tysiąc sześćdziesiąt sześć kilometrów, nawigacja mi rysuje przyjazd na godzinę dwudziestą pierwszą, ale myślę, że zostawię sobie takie e, dwie godzinki do lotu na rano. Więc e, do Hiszpanii mam jeszcze jakieś około dwustu osiemdziesięciu do dwustu siedemdziesięciu kilometrów, Więc odezwę się do Was już, myślę dopiero jak będę w Hiszpanii, ponieważ gdzieś tutaj jeszcze przed Hiszpanią będę chciał zahaczyć stację paliw, aby zatankować na jakimś Leclercu we Francji, bo nie wiem, czy mi starczy, aby dolecieć do Hiszpanii.
Trzymaj się prawej strony.
W Hiszpanii troszeczkę byłoby taniej, no ale zobaczymy, nie będę tak ryzykował, wiecie, żeby jechać na małe ilości paliwa w zbiorniku, bo jak stanę, to będzie nie, nieciekawie, więc wolę jednak zatankować albo zatankuję sobie jakieś piętnaście dwadzieścia litrów, a później po prostu ewentualnie jak już będę w Hiszpanii, no to dotankuję do maksa, tak? Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie.
Wjedź na autostradę za dwieście pięćdziesiąt metrów.
Wjeżdżam teraz na autostradkę, teraz szybko, aby przelecieć przez Bordeaux, znaczy już teraz w sumie Bordeaux zostawiam z tyłu, więc tutaj już teraz chwileczkę będzie autostrady, później zjeżdżam na taką landóweczkę, będzie trzeba przejechać około dziewięćdziesiąt kilometrów chyba z tego co pamiętam.
Wjedź na autostradę.
No i później, a tutaj w tym hotelu, bo tam po tej prawej stronie spałem, nie wiem, czy się zauważyli czy nie, ale w każdym bądź razie powiem wam szczerze, że było bardzo dużo busików, praktycznie cały parking, cały hotel e, busiarzy tak zwanych, więc po prostu odezwę się do was już jak będę w Hiszpanii.
Przygotuj się, zjedź z autostrady za ponad dwa kilometry.
Ja, moi drodzy, mam jeszcze czterdzieści kilometrów do granicy hiszpańskiej. Jestem aktualnie na plaży, na której już byłem parę razy. Zawsze jak jadę właśnie do Hiszpanii, no to zatrzymuję się na niej, bo naprawdę widok jest tutaj naprawdę niesamowity. Zobaczcie dzisiaj, jakie duże fale są. Troszkę sobie nóżki moczę. Woda zimna, aczkolwiek nie ma takiej tragedii. Pomimo tego, że jest końcówka lutego. Naprawdę bardzo ładny widok. Strasznie tutaj będzie pewnie wiało i nie będzie mnie słychać. Więc tak to wygląda. Ja już, moi drodzy, znajduję się w Hiszpanii. Mam jeszcze siedemset siedemdziesiąt osiem kilometrów do rozładunku. dziewięć godzin i szesnaście minut jazdy jeszcze. Ja myślę, że tak zrobimy jakieś siedem i pół godziny maksymalnie jeszcze. W sensie, że pojedziemy jeszcze tyle. No i będzie pauza, tak? Dwie godzinki, jakoś półtorej godzinki będę chciał zostawić sobie na rano. Jest już godzina trzynasta czterdzieści cztery, więc zbliżamy się powoli do y, godziny obiadowej, więc myślę, że zrobię jeszcze jakieś może z pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów i zatrzymuję się y, na obiad. Strasznie wieje, na szczęście wieje w przód, znaczy na szczęście, będzie większe spalanie, ale zdecydowanie lepiej jak wieje w przód, bo jakby wiało od boku, a wieje dość mocno, to z tą wagą, co wiozę, nie wyglądałoby to za ciekawie, więc całe szczęście, że wieje od przodu, a nie od boku i mam nadzieję, że tak zostanie, że to się nie zmieni.
Przygotuj się, zjedź z autostrady za trzy kilometry.
Słyszymy się, yy, myślę, dopiero jak już będę po obiedzie.
Ja, moi drodzy, jestem już po rozładunku i ze względu na to, że mam chwileczkę czasu, postanowiłem wybrać się na pobliskie molo. Niby jest zakaz, nie można tutaj przebywać ze względu na pandemię, ale no nie mogłem tego, yy, nie mogłem po prostu tego nie zrobić. Musiałem wejść tutaj, mam nadzieję, że nikt się do mnie nie przypierniczy. Tam zostawiłem busa, a tam za tym busem na tych firmach miałem oczywiście rozładunek. Przed chwileczką, o, teraz też znowu się jakieś większe fale zbierają, naprawdę powiem wam szczerze, że robi to wrażenie. I teraz już czuję, że muszę się schować, bo nie ta pierwsza fala, ale ta druga fala, co idzie, jak ona przydzwoni, to po prostu tutaj się znowu rozleje. Bo przed chwileczką, jak dosłownie jakieś trzydzieści minut temu, yy, tutaj stałem, to prawie zmokłem, bo taka duża fala była, że miała chyba z jakieś dziesięć metrów, nie? Naprawdę. O. Naprawdę bardzo przyjemnie tutaj jest. No i tak jak mówię, no, yy, postanowiłem się tu wrypać po cichaczu, no bo nie mogłem sobie po prostu tutaj nie przyjść. Będąc tutaj pierwszy raz, jeszcze tak blisko tutaj, e, morza, wody w Portugalii, no to trzeba było zaryzykować. Jeszcze sobie tu postoję, postoję z jakieś piętnaście minut. Póki co nie ma żadnej roboty, ale wstępnie jest informacja, że coś się dzieje, że może będzie, e, jazda, e, do Czech dwa tysiące dwieście kilometrów. Tam teraz moja kobieta aktualnie dogaduje ten temat, więc, e, odezwę się do Was, jak już wrócę do samochodu i, i ten, i coś będę wiedział na ten temat, albo ewentualnie już będę jechał, yy, na załadunek. A ja sobie tutaj jeszcze chwileczkę postoję, porobię parę fotek, powdycham tego jodu nadmorskiego, jak to się mówi. Tak więc słyszymy się za chwilę. No i dobra, mamy godzinę czternastą pięćdziesiąt czasu polskiego. Tutaj mamy trzynastą pięćdziesiąt czasu portugalskiego. No i lecę ładować sto dziesięć kilometrów podlotu. No i oczywiście załaduneczek docelowo do Francji. Tak więc odezwę się do Was, jak tylko będę załadowany. Zrobiło się naprawdę bardzo ciepło, zrobiłem sobie obiad w tamtym miejscu przy tej plaży, więc sobie miałem obiad dzisiaj z widokiem na morze, więc elegancko. Przez chwileczkę myślałem, że dzisiaj raczej nigdzie nie pojadę, ale jednak udało się coś znaleźć, więc to jest najważniejsze. siedemnaście stopni mam na zewnątrz, więc ciepełko, klima już chodzi.
Delikatnie sobie klimat działa, więc już powoli zaczynam odczuwać ten taki wiosenny klimat. Tak więc słyszymy się za chwileczkę. No i dobra, ja już jestem na firmie. Teraz tylko muszę znaleźć biuro. No i będziemy ładować. Tam na samym końcu mi powiedział na bramie jest biuro.
All of myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed. Live for the chase, life is a race. I'm out of space, I'ma get on my face. I got a taste, want the whole plate. Finna get laced if you step out of place. Like, first off, you don't run nothing. All talk and your team bluffing. My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is I was made for this. Paid for this, yeah, I slave for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. Been down and I'ma get it right, dead on sight, like.
No i dzień dobry, mamy godzinę dziesiątą dwanaście. Ja właśnie wystartowałem sobie jakoś chwileczkę po godzinie ósmej. Zostało mi jeszcze do rozładunku siedemset sześćdziesiąt dziewięć kilometrów. I powiem wam szczerze, że wczoraj o dziwo udało mi się pojechać sporo. Więcej niż planowałem w ogóle, bo załadowałem wczoraj o tej godzinie osiemnastej, chwileczkę przed osiemnastą się udało załadować. No i finalnie miałem jechać jakoś do godziny dwudziestej drugiej i sobie pójść spać, bo byłem troszeczkę zmęczony. Aczkolwiek udało mi się pojechać do godziny w pół do trzeciej i wtedy się zatrzymałem na parkingu, na dość fajnym parkingu, który zresztą dodałem sobie do ulubionych. Yy, I po prostu wstałem sobie o tej godzinie ósmej, zjadłem sobie śniadanie. Szybko wypiłem sobie herbatę, bo coś rano mnie wzięła taka w ogóle ochota, aby wypić sobie herbatę. Truskawkową herbatkę mam, więc sobie machnęłem. No i tak sobie jadę. Planuję sobie gdzieś tak o godzinie dwunastej trzydzieści, pierwszej trzydzieści w tych, w tych okolicach yy, stanąć na obiad. Szybki będzie obiad, bo przyjazd mam według nawigacji na godzinę dwudziestą trzecią czternaście. Jeszcze we Francji będę musiał ogarnąć hotel. No i rozładunek szósta rano, więc yy, to jest fix i muszę tam być na szóstą. Taka jest informacja na zleceniu. Póki co nie ma żadnej informacji na temat jakiejkolwiek roboty na jutro, ale mam nadzieję, że ze względu na to, że jest godzina dopiero dziesiąta piętnaście, no to yy, spokojnie coś jeszcze uda mi się, wydaje, znaleźć. Znaczy w sensie nie mi, tylko mojej kobiecie.
I jutro coś załadujemy, nie? Dobrze by było załadować coś do Niemca, aczkolwiek mi się wydaje, że jutro prędzej wleci może jeszcze jakaś Hiszpania tutaj niedaleka, w okolice, nie wiem, Saragosy albo e, Irunu e, i później ewentualnie do Niemca, albo raczej mi się wydaje, że będzie Francja, Francja. Chociaż zobaczymy, może będzie tak, że uda się załadować Francja-Niemcy, to by było super, no bo już trzeba zjeżdżać powolutku do domu. Kończy się dyspozycja, trzy i pół tygodnia w trasie, bo wyjechałem teraz na cztery tygodnie, więc trzeba troszeczkę w domu posiedzieć, jakieś siedem dni. No i dalej polecimy w traskę, nie? Ładna pogoda jest. Ciepło nie jest, bo jest cztery stopnie na zewnątrz, ale przynajmniej można się nacieszyć delikatnym słoneczkiem, bo bezchmurnego nieba nie ma. Są jakieś tam chmury, ale słoneczko świeci, więc to jest najważniejsze. Odezwę się już do Was, myślę, że dopiero po stronie francuskiej, bo do granicy mam jeszcze niecałe chyba sto osiemdziesiąt kilometrów. Dzień dobry moi drodzy, ja już jestem na rozładunku. Rozładunek miałem mieć na szóstą godzinę. Miałem się podstawić na szóstą godzinę, jest godzina piąta pięć, więc dostałem informację od ochroniarza, że wpuści mnie dopiero na rozładunek o godzinie ósmej, bo jeszcze nikogo nie ma. Więc idę jeszcze poleżeć, bo na hotel zajechałem o godzinie jakoś dwudziestej trzydzieści. Wykąpałem się szybciutko, zjadłem sobie kolację na szybko. No i pospałem cztery godziny, wstałem o drugiej i o wpół do trzeciej wystartowałem dalej, bo miałem jeszcze dwieście kilometrów podlotu tutaj. No ale dobra, idę się położyć jeszcze na dwie godzinki. Do tej godziny siódmej pięćdziesiąt sobie poleżę. Ale myślę, że zasnę, więc yy, odezwę się do Was, jak już będę rozładowany. A szkoda, bo myślałem, że uda mi się rozładować teraz na szóstą, tak jak było, yy, była informacja na zleceniu, że rozładunek o szóstej, bo bym rozładował teraz szybciutko, bo tak naprawdę przyjechałem tutaj godzinę przed, przed czasem, no to bym poszedł spać tak twardo. Jakby moja kobieta coś znalazła, no to wtedy by mnie obudziła, tak? A tak to teraz pójdę się położyć, wstanę o siódmej pięćdziesiąt, zanim rozładuję, to może już coś będzie ogarnięte. Tak więc słyszymy się za chwilę. Godzina ósma zero zero, ja już właśnie mam rozpięte auto, no i czekam na rozładunek. Póki co informacji na temat kolejnej roboty jeszcze nie ma, ale jest godzina ósma dopiero, więc wszystko dopiero Startuję. Odezwę się do Was, jak już będę coś wiedział na temat jakiejś dzisiejszej jazdy. Ja już sobie ogarnąłem hotel, wjechałem sobie właśnie teraz po drodze do Lidla, bo muszę sobie kupić zgrzewkę wody, bo już mi się woda skończyła. No i zaraz gdzieś tutaj zabieram się za obiad. Na firmie sobie znalazłem jeszcze hotel. Hotel mam akurat fajnie, bo po drodze i czterdzieści kilometrów przed rozładunkiem, więc będę tam jakoś na godzinę osiemnastą, więc chwileczkę po osiemnastej będziemy już w hotelu. No i będzie można dzisiaj odpocząć troszeczkę, bo wczoraj przespałem tylko jakieś niecałe pięć i pół godziny, więc dzisiaj się położę wcześniej, gdzieś tak o godzinie dwudziestej pierwszej, aby być wypoczętym. Tak więc odezwę się do Was już, myślę, że kawalątek dalej. Francuska przemiła obsługa stwierdzili, że nie przyjmą palet i tego nie zabiorą ze względu na to, że nie pomogłem im przy rozładunku. No niestety, to nie jest w moim interesie, ja sobie zaraz to wypieprzę gdzieś za, u nich za, za, za tą bramą, nie? Generalnie to powiem Wam tak, yy, śmiech na sali na tym rozładunku nieziemski, kurde. Yy, nie chcieli przyjąć tych palet, yy, nie chcieli zabrać papierów. Papiery wyrzuciłem im naprzeciwko, kurde, tym, ja mam to w dupie. Nie chcieli po prostu tego przyjąć. Zrobili sobie śmietnik z mojego samochodu, więc ja powiedziałem, że nie, ja to tutaj zaraz za bramą zostawię, więc powiedzieli, że to jest y, rób co chcesz, ale policja. Ja mówię, nie obchodzi mnie policja, to ty powinieneś to ode mnie zabrać, a nie, że ja będę jeszcze po śmietnikach latał, bo to nie jest w moim obowiązku. Yy, powiedziałem mu, że tak, nie chcesz palet, to ja sobie wezmę palety, bo mi się przydadzą. Yy, I tyle. Ja sobie te palety wezmę, jeżeli nie będę miał całego po prostu auta przez ten okres tego tygodnia oczywiście do załadowania, no to jak najbardziej sobie oczywiście yy, tutaj wezmę te palety ze sobą do domu i, i, i sobie będą leżały. Na pewno się nie zmarnują, może kiedyś się przydadzą. Więc tak to wygląda, ale naprawdę Francuzom to już chyba się w głowach e, przewraca, bo oni nie dość, że myślą, że my będziemy e, przywozić im towary i jeszcze sami je zrzucać. Naprawdę, w takich firmach to oni sobie naprawdę na za dużo pozwalają już powoli. Słuchajcie, moi drodzy, tak a propos tego rozładunku, no to ja powiedziałem Francuzowi, oczywiście napisałem mu na Google Translatorze, bo po angielsku jakiś stary taki pryk zasiwiały wyszedł i robił awanturę, że dlaczego ja nie pomagam na rozładunku, że to tamto. Ja mu powiedziałem na Google Translatorze, że chłopie, uspokój się, bo to nie jest w moim interesie, ja nie mam informacji od klienta takiej, że ja mam pomagać przy rozładunku. Jeżeli byłaby taka informacja, oczywiście, to bym pomagał, a tak to nie ma takiej informacji, więc siedzę sobie w kabinie i czekam, aż rozładują, tak?
Yy, a on się oburza, oburza, że to teraz za to, że nie pomogłeś, no to ci zostawimy palety na samochodzie i ten śmietnik cały. Ja mu napisałem, że palety ja sobie bardzo chętnie wezmę, paletki ze sobą wziąłem, ale ten śmietnik to już napisałem mu tak, że nie będę takim chamem jak ty jesteś, że jak on jest, tylko po prostu wyjadę i kulturalnie wyrzucę po drugiej stronie te śmieci do śmietnika, bo to jest w jego obowiązku, a nie w moim, żebym ja jeszcze jadąc na kolejny załadunek martwił się tym, gdzie wyrzucić papiery po towarze, który do niego przywiozłem. Więc naprawdę cham, gbur, niesamowity, siwy staruch. On wielce oburzony, że dlaczego ja siedzę w samochodzie, ja jestem Polak, ty powinieneś robić, a ja, a ja sobie tak myślę, no wam to się już w głowach Francuzy powoli zaczyna przewracać, bo wy myślicie, że, że my Polacy będziemy, kurde, na każde wasze za, za, zawołanie jak pieski jakieś. Nie ma absolutnie, kurde. Zamówiłeś towar, masz ekipę, niech ściągają. Ja tego nie mam zamiaru robić. Jeżeli miałbym informację, że jest potrzebna pomoc przy rozładunku, jak najbardziej, ja pomogę. Ale jeżeli widzę, że jest pięciu chłopa, to co, oni myśleli, że ja sam to mam zrzucać? Chyba ich coś powaliło, na pewno. Na pewno nie, nie ten. Ja sobie palety wziąłem, pewnie gdzieś się przydadzą może kiedyś. Jak nie będę miał oczywiście całego auta jeszcze na tym tygodniu zjazdowym do załadunku, no to w sensie, że dziesięć palet, ale nawet jak będą jakieś niewysokie palety, no to gdzieś tam te paletki dwie sobie umieszczę tak, aby je przywieźć sobie ze sobą do domu. Więc zobaczymy, jak to będzie. Gdzieś tam, tak jak mówię, może kiedyś mi się przydadzą. Ja na tym nie, nie, nie stracę. Też Bóg wie, jak na tym nie skorzystam, no ale jeżeli nie chcieli tych palet, no to czemu miałbym ich nie zabrać, nie? Tak więc ja lecę na drugi rozładunek, dwieście czterdzieści pięć kilometrów podlotu. Czas mnie naprawdę goni ze względu na to, że mam przyjazd na trzynastą dwadzieścia, a mam rozładunek yy, do godziny czternastej, ale ja mam yy, jak najszybciej po tym rozładunku drugim lecieć na załadunek osiemdziesiąt kilometrów dalej i tam jest załadunek do piętnastej trzydzieści. Ale tutaj jest lekka paletka, niecałe dziewięćdziesiąt kilogramów, więc myślę, że szyb-, szybki będzie tutaj i sprawny rozładunek, bo od razu zdejmiemy z paletą. A tutaj oni nawet nie w tej firmie nie byli przygotowani, żeby mieli jakiegoś widlaka albo coś. No taka firma, powiem wam szczerze, z zachowania uważał, mi się wydaje, że to był szef tej firmy, właściciel. To uważał się, że może ma jakąś taką, Bóg wie jak mega dużą firmę, a tak naprawdę nawet nie ma zainwestowanych pieniędzy w jakiś sprzęt do rozładowania e, ciężarówek, które przywiozą mu towar, tak? Albo busików, tak jak w moim przypadku. Odezwę się już, jak będę rozładowany, bo naprawdę masakra. Ja już właśnie, moi drodzy, dojeżdżam sobie do załadunku, jest godzina piętnasta pięćdziesiąt pięć. Jednak myślałem, że się nie uda załadować tego towaru dzisiaj, aczkolwiek finalnie okazało się, że na spokojnie, bo firma jest otwarta do osiemnastej, ludzie też pracują do osiemnastej.
Więc spoko. Zdążymy, półtora kilometra jeszcze mam do załadunku. No tutaj będę ładował dziesięć euro palet, ale zobaczymy, co finalnie wyjdzie z tego, bo czasami jest tak, że ma być dziesięć euro palet, a są dwie, trzy, cztery, pięć palet. Ale z drugiej strony fajnie by było, jakby był towar przede wszystkim w kartonach i całopojazdowy po same brzegi, więc też taki towar byłby idealny. Tak więc odezwę się już, jak będę załadowany. Ja już jestem właśnie na firmie. Muszę podjechać do ekspedycji, czyli tutaj z tyłu musiałem objechać. Więc muszę jeszcze tylko zaraz znaleźć biuro. Będziemy ładować. Jestem ciekaw, co tutaj będę ładował. Zobaczymy. A gdzie tutaj jest to biuro z tej ekspedycji? O, tutaj chyba jest. Dobra, sobie stanę tutaj. I odezwę się już, jak będę załadowany. No i dobra, w sumie okazało się, że jest faktycznie dziesięć euro palet i to są kartony, więc załadowany. Zapinam auto i lecę po dokumenty.